Jest to dla nas wielki dzień. W tej lokalizacji oddział funkcjonuje ponad czterdzieści lat. Bardzo się cieszę, że udało się dokończyć modernizację. Trwała ona pięć miesięcy i no, była dosyć dużym wyzwaniem, żeby udało się wszystko tutaj sfinalizować. Została wykonana zewnętrzna elewacja, został poprawiony dach, no i oczywiście została przebudowana cała sala e, operacyjna i w tej chwili oddział w Pasłęku znajduje się na jednym poziomie, będzie znajdował się na jednym poziomie. Zarówno obsługa transakcyjna, jak i stanowiska doradców e, przedsiębiorstw, doradcy bankowości osobistej i prywatnej. Mam nadzieję, że w tych warunkach będzie się nam pracowało bardzo dobrze, a Państwo będą zadowoleni z obsługi, będą Państwo obsługiwani w komfortowych warunkach. Chciałem też powiedzieć, że na pewno to jest jeden tylko z, jeden z elementów, że poprawiliśmy wizerunkowo budynek, dokonaliśmy modernizacji. Kolejnym elementem na pewno będzie też poprawa jakości obsługi. Tak, żeby Państwo nie tylko byli obsługiwani w komfortowych warunkach, ale również, żeby Państwo byli zadowoleni z, z obsługi, tak? Bo to jest tak naprawdę najważniejsza, najważniejsza, najważniejsza rzecz dla nas w tym roku i będziemy się starali to realizować. Myślę, że będzie to odczuwalne, tak?
Przez czterdzieści lat byłam główną księgową, ale przy mnie zmieniali się dyrektorzy. Dziesiątki byli. Byli panowie, były panie. Naprawdę, no,
Przepraszam, księgową się jest, dyrektorem się bywa.
no na tej zasadzie.
Rozumiem.
I do dzisiaj, chociaż jestem już czterdzieści dwa lata, nie, dwadzieścia dwa, czterdzieści pracowałam, dwadzieścia dwa lata na emeryturze, potwierdzam, że załoga, to jeszcze moje koleżanki są, jeszcze pracowałam z nimi w większości załogi, ale i całej załodze gratuluję również w dniu dzisiejszym. Jesteście nie tylko miłe, ale naprawdę zaangażowane, pracowite i gratuluję Wam serdecznie.
Jestem przekonany, że pod wodzą pana dyrektora, tak jak Elza wymieniła ciebie, kochany dyrektorze, wśród tych pasłęckich ikon, dlatego, bo ty pamiętasz o historii, o ludziach i o sprawach materialnych. Także chciałbym ci życzyć, żeby ten zegar odmierzał cię ci tylko dobre dni, dobre czasy w tym oddziale pasłęckim.
To zegar?
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Co mnie tu jako staremu klientowi tego banku utkwiło w pamięci i co zapewne będę długo pamiętał. Jeszcze przed remontem była tutaj kolejka do jednej z kas. No i podchodzi taki starszy pan, a pani mówi: proszę pana, pan tu niepotrzebnie stoi w tej kolejce, mógłby pan skorzystać z bankomatu. On odpowiada krótko: proszę pani, z bankomatem nie pogadam, a z człowiekiem mogę pogadać.
Tak, zapraszamy.
Każdy klient.
Każdy tnie i zabiera swój kawałek na pamiątkę, tak?
Naprawdę mogę?
Mówiłem, że to moje trochę.
Krawatkę zawiążemy pani.
Proszę.
A pan ma krawatkę, nie chce?
Jest.
Nie?
Czyli można śmiało powiedzieć, że oddział uważam za otwarty. Tak jest.